Hej, cześć, tu Droga Duszy. Przychodzę z wami, z wami, do Was z czytaniem y, trochę seksu, bo to zdrowo. Teraz będzie czytanie dla byka. Słuchajcie, wiadomo, że nie z każdym będzie rezonować. Yy, no, bierzcie do siebie to, co pasuje, co nie pasuje, zostawcie. Myślę, że się będziecie zadowoleni. <laughs> Yy, słuchajcie, mam talię kart dosyć specyficzną, bo, bo jest, są trochę no, obsceniczne rysunki, także no nie każdemu może to, to pasować, ale myślę, że seks to jest zupełnie coś naturalnego, więc chyba nie ma co się obrażać. Ale będzie też coś o zdrowiu. Także szykuję się. Biorę karty i już Wam mówię. Cesarz, kapłanka i sześć kielichów. Widzicie? O, tu sobie przesunę. Słuchajcie, cesarz to jest no taka stabilność, odpowiedzialność, równowaga, stanowczość, taki autorytet. I jest taki być może związek, bo to wiadomo, nie jest do wszystkich, tu akurat coś takiego wyłapałam, być może jest taki związek, w którym się wszystko toczy dobrze, jest, są pieniądze, jest, wszystko się dobrze układa, no ale może jakieś są niespełnione takie namiętności z, z lat młodzieńczych, z przeszłości i jednak one powracają i chciałoby się je zrealizować. No, trzeba to z- zakomunikować, bo tu jest jakaś para i widzę, to jest takie zatopienie się właśnie no, w, w pracę, w jakiś biznes, w, w działanie, myślenie takie o sukcesie, ale to jest potrzeba oderwania się właśnie od tych takich bardzo no, przyziemnych, może takich materialnych rzeczy, a pójścia właśnie za namiętnością, za czymś, co każdemu człowiekowi jakby nie było jest potrzebne dla zdrowego funkcjonowania, a poza tym realizowanie swoich fantazji, no, w jakiś sposób, oczywiście w, w porozumieniu z drugą połówką, no to jest też zdrowe. Yy, także trzeba dać się porwać tej nam, namiętności. I bo jest też taki zastój, takie melancholia, takie sobie siedzenie, rozmyślanie. No to jest takie stanie w miejscu. Taki zastój, nic w sumie, nic złego się nie dzieje, ale nic też dobrego się nie wydarza. No, no, trzeba by było coś, jakiś powiew świeżości do tej sypialni, yy, słuchajcie, wprowadzić. Yy, no bo tak jak już mówiłam, no to jest zupełnie naturalna rzecz yy, i ktoś tu musi rozruszać to towarzystwo, bo jakieś braki ewidentnie są. Słuchajcie, zobaczymy, co tu jest w tych szóstce kielichów.
O, i proszę bardzo, i przybywa rycerz. Być może to jest energia trzecia. To dla co po niektórych. Być może jednak coś się rusza w tym związku. Ale rycerz mieczy to jest odważny, młody mężczyzna. To jest intelektualna osoba. To jest pewny siebie, odważny. No i, i co najważniejsze w tego typu sprawach bardzo zręczny. <laughs> Także o, tu jest taka żądza stawiania się do walki, gotowości do podołania danemu zadaniu. Także co po niektórych może się pojawić taka sytuacja, a jeżeli jest to związek z, z wieloletnim stażem, to jednak trzeba realizować te, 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 te swoje fantazje i no coś, coś, co się nie spełniło, coś, coś te, te swoje potrzeby w komunikacji razem z partnerem. Może wystarczy po prostu porozmawiać i powiedzieć o swoich potrzebach, bo może druga strona też ma Wam coś do powiedzenia, a może no nie bardzo wie jak. Tak? Być może już tak długo nie myśleliście o, o, o czymś jakby nowym, bo już tak się utarło, że wszystko jest dobrze, tak powinno być, a to nie wypada, a tamto wypada. A to nieprawda. Jeżeli dwoje ludzi się dogaduje w sprawach łóżkowych, to wszystko wypada. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, co tam w zdrowiu. Co tam w zdrowiu u Was? O proszę, u byków. Co tam w zdrowiu u byków? No ja u Was tutaj żadnych, powiem Wam, specjalnych perturbacji nie widzę. Żadnych większych problemów ze zdrowiem. Trzeba po prostu dbać o siebie, ćwiczyć i odpoczywać, bo jak nie będziecie ćwiczyć, to wasza dieta może źle wpłynąć na was, ale może, może, może będziecie, jeżeli za dużo będziecie się objadać, będziecie walczyć później z nadwagą, no to jest oczywiste. Będziecie mieli wtedy z tym problemy, ale ćwiczyć, uważać na, na jedzenie, ile tam, co i jak. Suplementować się, bo, bo wiecie, że teraz warzywa mają mało witamin, chyba że jakieś tam ekologiczne i, i z dobrego miejsca sobie kupujecie, albo może macie własny ogródek i, i sobie hodujecie, co u byków akurat, to by nie było nic dziwnego. Mm, także uważać na dietę, bo nic specjalnego tu się nie kroi. Mm, dla tych, co chorowali, to wychodzą z choroby. Jakieś jest powolne zdrowienie.
Taka dobra energia, równowaga. Bierzcie leki, wszystko będzie, będzie działać i, i, i leki też Wam posłużą. Być może ktoś tu chorował, to tak do, do co po niektórych, jakieś płuca, zapalenie płuc, może jakieś schorzenia górnych tych układu oddechowego, ale to wszystko wygląda, wygląda dobrze. Także kochane byki, no, rozruszajcie sypialnię, co po niektórych to ktoś rozrusza. No i to by było dla Was, za dużo nie mam do powiedzenia. To by było tyle. Buziaki, papa i do następnego.